Siemane maneczko widzowie, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Otóż dzisiaj jesteśmy na tiermakerze ze starterami. Czemu ja płaczę? Łzy mam. Depresja, wiecie widzowie, to jest to wszystko te sprawy. Dzisiaj zrobimy sobie nie tier listę z wszystkich starterów, tylko po prostu przy pomocy tier makera wam pokażę moje wybory, jeśli chodzi o startery z danego regionu, więc nie będziemy tutaj mówili, że o Charmandera wolę od Cyndaquila czy coś takiego. Będziemy po prostu między trzema starterami z danego regionu, będę wybierał, którego najbardziej lubię, czyli jedynka, po środku lubię, czyli dwójka, no i oczywiście trójka, czyli startera, którego najmniej lubię, albo może nawet najmniej go wybieram, czy coś takiego. Też jak widzicie, mam tło rozmazane, trochę inaczej sobie kamerkę dałem, żebyście mogli sobie na moje Lazacolini Don Zubini. No i mam rozmazane tło, sobie jakąś wtyczkę pobrałem do O B S a. Musiałem zmienić kamerkę, bo wcześniej miałem, że bardziej od okna, że okno było bardziej w kadrze, a tak jebie słońcem, no mnie pokurwi po prostu. Jeszcze mam taką wtyczkę w ogóle, znaczy wycinam je z tła całkowicie, jednak wydaje mi się chyba widać to rwanie mimo wszystko do odpowiedniego oświetlenia z przodu na ryj i jakby bez green screena to, to tak działa, działa, ale o, widzicie, rękę mam, oj, nie mam ręki, o, ale beka. Wydaje mi się, że z rozmazanym tłem lepiej to wygląda, niż jakby miał bez rozmazanego tła, mam wrażenie. Zresztą na chuj wam widzę, że to jest pudełko po golarce, to mam jakiegoś typiarza, do którego walę konia, nie? No słuchajcie, jest jak jest tak. Dobra. Zaczynamy standardowo od regionu Kanto, czyli regionu, którego już wydaje mi się, że każdy ma dość. Ja tam lubię. Startery. Zacznijmy może od końca. A ja ogólnie będę pokazywał tylko pierwsze formy starterów, nie będę przechodził przez tam każdą formę, że o Blastoise'a wolę od Squirtla czy coś takiego, nie, po prostu to będą, będą pierwsze formy, ale chodzi mi o całą linię ewolucyjną startera i tak dalej. Od trzeciego miejsca z regionu Kanto i będzie to Squirtle. Lubię Squirtla. To nie jest tak, że go nie lubię, tak jak mówię, po prostu... No tak, nie jest to tier lista starterów overall. Wydaje mi się, że Squirtle overall byłby gdzieś tam w A albo nawet w S jako sam Squirt, ale po prostu z tej całej trójki, no Squirtla lubię najmniej po prostu. O wiele bardziej wolę Venusaura i Charizarda, no i jakby się... Czemu ja płaczę, kurwa? Nie wiem, czy to widać. U, łzy mi lecą. Łzy. Chyba depresja, widzowie, wiecie, tak mi się... O kurwa. Mówię, to nie tak, że go w ogóle nie lubię, po prostu go lubię najmniej z tej trójki. Venusaura lubię bardzo, przez długi czas właśnie go tak trochę nie lubiłem, ale tak szczerze, no muszę przyznać, że jest fajny. No to już nie chodzi o to, że jest najlepszym wyborem z tego regionu, bo najlepiej sobie radzi w całym Kanto i tak dalej, ale po prostu no lubię Venusaura, jest fajny, słodki, tak. Reszta jakby trawiastych Pokemonów z tego regionu jest słabsza o wiele od Venusaura, więc jakoś tak wyszło. No a Charmander to wiadomo, głównie, głównie sentyment.
Tu wygrywa. Jednak od mojego jakoś Charizarda lubiałem. No jest jak jest, po prostu Charmandera lubię. Wiem, że jest tam według wielu zbyt overrated i tak dalej. Szczerze mam to trochę w piździe. Zgadzam się trochę, że jest overhyped przez Nintendo, czy tam ogólnie Pokémon Company, że go wszędzie wwalają. Też mam trochę tego dość. Wolałbym, żeby był trochę bardziej stunowany, taki jak reszta właśnie z tej trójki. Fajnie, że jest, ale no jakby mo- mo- mogliby trochę mniej, nie? Bo mam wrażenie, że przez to, że go tak wszędzie wwalają, to tak trochę ludzie przez to go zaczynają coraz mniej lubić. No ale też jest dosyć popularny Pokémon przez anime i tak dalej. No ale lubię Charizarda po prostu mimo jego słabości wszystkich. Nie mówię, że jest najlepszym starterem z tej trójki, jest po prostu moim ulubionym, tak? I mamy startery z Johto, tu wydaje mi się, że raczej bez polotu, jak zrobię w ten sposób. Urosła we mnie Chikorita, jeśli tak to mogę powiedzieć, to dziwnie nie zabrzmi. Tylko zacząłem lubić tą Chikoritę, nie wiem, czy to jest kwestia trochę, że dorosłem, nie wiem, jakby. Trochę ją zacząłem nawet lubić, ale to nie jest tak, że jest moim ulubionym starterem i nagle ją będę zawsze wybierał, nie. Chyba nawet jak gram jakieś romhaki czy coś, to też zawsze jakieś Chikorita to jej nigdy nie wybieram. <laughs> Nie wiem, jakoś nie czuję w ogóle nic do tego Pokemona od szacunku. I powiem tak, jeśli chodzi o tą dwójkę, są oni, tak jak między jeszcze Charmanderem i Bulbasaurem jest przepaść ta tierowa według mnie, tak w przypadku tej dwójki ja bym szczerze zrobił coś takiego nawet. Uważam, że są bardzo blisko siebie, jednak chcę zrobić w tym filmie, że zawsze wybieram jednego Pokemona, którego miałbym wybrać. Nie, niezależnie, więc mówię, tu oni są naprawdę blisko. Tu jest według mnie naprawdę przepaść między nimi a Chikoritą, jest dosłownie przepaść, między nimi aż takiej nie ma. No ale na zasady filmu zrobię w ten sposób. Lubię Typhlosiona, mimo że jest teoretycznie kopią Charizarda, no i w sumie jest... No przez to, że nie ma Flying Type'u i przez to, że ma trochę lepszy region, no to... No ma lepszy region, no bo Charizard miał trochę słabo w Kanto, a przez to, że chcieli w Johto zrobić jakby odznaki reszty typów, które nie miały typów w Kanto, to przez to ten Fire Type, który był słaby w Kanto, to kiedy ma inne te odznaki, no to trochę lepiej sobie radzi, nie? Lepszym Charizardem po prostu, mimo że ma takie same statystyki skopiowane od niego, no to jest trochę lepszy, no ale mimo wszystko, no wolę Charizarda z sentymentu, tak, no ale chuj ja o tym mówię, kurwa. Porównuję tą trójkę, porównuję tą trójkę po prostu. Totodile'a lubię, jednak mimo wszystko bardziej, też ze względu na nostalgię, ponieważ tak jak nieraz mówiłem na tym kanale, Krystale to były moje pierwsze gry Pokémon i Totodile to był mój pierwszy starter. Mimo że nie powiem, że Feraligatr jest jakimś moim w top dziesięć ulubionych Pokémonów overall, nigdy nie myślałem nad taką listą moich top dziesięć Pokémonów, może kiedyś, kiedyś chyba usiądę i coś takiego nagram, to może być fajne. Wydaje mi się, że Feraligatr nie jest tej dziesiątce, ale po prostu lubię go ze względu na sentyment i dlatego jest moim ulubionym starterem z tej trójki. Chociaż mówię, ja bym szczerze zrobił coś takiego i wiem, że jest to mój film i mógłbym coś takiego, ale jednak fajnie, jak to będzie tak uporządkowane, że będą właśnie startery z Kanto, z Johto, z Hoenn, Sinnoh, a nie, że będzie tak i tu nagle o, tu Hoenn, tu Hoenn, tu, tu Hoenn nagle będzie tutaj, tak, no już tak już zostawimy sobie. No i mamy właśnie startery z Hoenn i <laughs> szczerze, szczerze to jest coś takiego dla mnie. To są jedne z najlepszych starterów. Uważam, że jest jeden set starterów lepszy od nich.
Mimo wszystko, chociaż też są zajebiści. Jednak jeśli mam powiedzieć, którego lubię najbardziej, a którego najmniej z tej trójki, no to chyba zrobię coś takiego. Więc zacznijmy od końca. Blaziken. Nie ma, że tak samo, ale jeśli mam to uporządkować, to Blazikena lubię najmniej z tej trójki. Fajnie, Kung Fu Kurczak, coś tam, kopy na ryj, jakieś o, fajnie, łubu dubu, jebać fubu, coś tam. Jest kurczak. Lubię kurczaki. No, no jest fajny, nie? No ale jakoś po prostu wolę chyba Swamperta, który jest no, najlepszym wyborem z tego regionu. Yy, ma tylko jedną słabość, no jest po prostu lepszym overall Pokemonem. Yy, I szczerze kiedyś bym powiedział tak bardziej, ale no w tym momencie, bo to jest w tym momencie filmu, no to tak bym powiedział, że będzie mimo wszystko, no i no co, no Swampert fajny wybór, nie, no nie można, wybierając Swamperta nigdy nie podejmie złej decyzji, mam wrażenie chyba w żadnym regionie, jakby był Swampert do wyboru, to zawsze chyba będzie dobrym wyborem. Ogólnie tak sobie pomyślałem i tak siedziałem nad tym, nad tą tier listą, to tak szczerze, mam, mam coś do jaszczurek, że ja chyba jaszczurki lubię, wiecie, bo tak widzicie? Znaczy jaszczurki, ogólnie gady, nie? Bo no gad, gad, gad. Nie wiem, coś mam do tego, coś lubię te jaszczurki. No i też jakoś trochę lubię ten setup tej trójki starterów jako moich ulubionych, bo jestem taki, wiecie, każdy z typów jest, nie? Tutaj. I w sumie, kurwa, ty, to sobie świadomie, że w sumie w każdym rzędzie jest taki setup z typów, nie? <laughs> Że jest każdy, ka jeden z każdego typu. Też bardzo lubię koncept jak postacie, takie wydłużenie łokcia. Teoretycznie Sceptile nie ma wydłużenia łokcia, bo on ma takie, ma jakby tu i tu mu wyrasta, nie? Ale lubię taki koncept, że coś z łokciem, nie? Że jest wydłużony, jakieś ostrze z łokcia, czy coś takiego. Tak samo lubię postacie, które mają duże łapy i pewnie dlatego też mi się Swampert trochę podoba i lubię bardzo mojego Swamperta, bo ma te duże łapy, nie wiem, mam, mam coś do tych łap, nie? Lubię je po prostu. No a tak jak już, kurwa, dziesiąty raz chyba mówię, no, każdego lubię, nie? Ale jeśli mam uporządkować w jakiejś kolejności, to bym to zrobił w takiej. Dobra, daleko nie trzeba szukać, jeśli chodzi o startery, które uważam, że są lepsze od Hoenn, czyli startery Sinnoh. Tutaj też bym szczerze nawet zrobił coś takiego. Uważam, że to jest najlepszy setup starterów kiedykolwiek, nie? To, że oni mają ze sobą jakąś tematykę, bo startery, nie wiem, czy oni też mają jakieś tematyki ze sobą, pewnie mają, tylko szczerze nie jestem pewny jakie. Na pewno wiem, że od tej generacji już jest taka tematyka tych starterów. Tematyka takich mitologii, jakichś legend, Chimchar na podstawie, wiecie, Sun Wukonga z chińskiej mitologii, Torterra jest chyba na podstawie tego takiego mitu, czy tam takiego wierzenia, że wszechświat jest na grzbiecie y, żółwia. Empoleon, który jest tam bazowany na y, tym Posejdonie, wiecie, jakiś tam Bóg morza i tak dalej. Też ich te drugie typy dużo dają, nie? No bo no teoretycznie taki Chimchar obrywa od Piplupa, no ale jednak on posiada fighting type, który jest w stanie skontrolować jego steel type. Tak samo Turtwig posiada, yy, znaczy Torterra posiada ground type i jest w stanie skontrolować ognisty typ Infernape'a. No zajebiście działają te startery, muszę wam przyznać. I jest to chyba mój ulubiony zestaw z każdego startera. Jednak jeśli mam wybrać startera, którego najbardziej lubię, to chyba powiedziałbym, że Infernape mimo wszystko. Zawsze lubiłem Infernape'a, zawsze wiecie, Dragon Ball, Dragon Ball w moim sercu, jednak ten Sun Wukong. Lubię też ogólnie postać jakby Sun Wukonga z mitu, tak samo ostatnio grałem w Black Myth Wukong, to też zajebista gra. Więc lubię ogólnie jakby koncept Sun Wukonga, to, że dużo postaci nawiązuje do niego, to też. I Infernape ogólnie mi się o wiele bardziej podoba designowo od takiego właśnie Torchica, uważam, że jest trochę lepszym Fighting Fire starterem. Turtwiga lubię designowo, chociaż szczerze Torterra trochę mniej mi się podoba, bardziej wolę Turtwiga overall. No ale jest spoko, no i Prinplup też go lubię, nie? Jakby fajny Pokémon, fajny Water Steel typing, fajny, fajna kombinacja typów. Chociaż muszę przyznać, że szczerze trochę te startery tracą przez przejście na trzy D, jakby mam wrażenie, że ze wszystkich chyba starterów, które przeszły na modele trzy D, mam wrażenie, że ta trójka straciła najwięcej, nie? Jakby o wiele ogólnie mi się bardzo podoba styl czwartej generacji, jeśli chodzi o sprite'y i tak dalej, więc kiedy widzę te Pokemony w trzy D, to troszkę mnie dupa boli. Mamy startery z Unowy. Ciekawy przypadek, ponieważ każdy z tych starterów był w pewnym momencie moim ulubionym. Tak jak każdy, zaczynałem od ulubionego Snivy'ego. Teraz powiedziałbym, że Snivy jest moim najmniej lubianym starterem z tej trójki. Jak wiecie, no bo o, fajnie, edgy, wąż, fajny, coś tam elegancko, cool anime, nie? Wiecie, w anime też Snivy był spoko. Jak tak troszkę zacząłem bardziej patrzeć na statystyki Pokemonów i że to jest szybki tank. No, no nie wiem, jakby Serperior koncepcyjnie jest taki dziwnym designem Pokemona, jeśli chodzi o statystyki i tak dalej. To nie jest tak, że go też nie lubię, po prostu mam wrażenie, że jakbym robił start tier listę ogólnie starterów, on byłby w takim A może po prostu, chociaż sam, nie, może inaczej, sam Snivy byłby w S C, a już na przykład Servine czy Serperior już wydaje mi się, że byliby troszkę mniej. Jak to dobrze powiedziałem, zacząłem od lubienia Snivy'ego, ale z niego wyrosłem. Na drugim miejscu y, będzie ogólnie Oshawott, więc jak już się domyślacie, będzie Tepig na pierwszym miejscu. Dlaczego tak? Jest duży hejt na Embora, ogólnie Tepiga, ogólnie Pignite'a nawet, że to jest trzeci z rzędu Firefighting Starter, bo Pignite to gówno, coś tam, coś tam. I ja wam powiem szczerze, zawsze lubiłem Tepiga. Zawsze lubiłem tego Pokemona, jednak jakoś głos tłumu we mnie przemawiał, nie, że nikt go nie lubi, czemu ja mam go lubić? Nie, nie chcę go lubić. Mimo że Pignite, mi, mi się Pignite podoba, lubię ten design, jest fajny, nie? Fa nie, mi się Pignite podoba jako Pokémon, jako design ogólnie. No i nie wiem, jakoś zawsze go lubiałem, jednak troszkę starałem się od dłuższego czasu być bardziej asertywny i mieć jakąś swoją opinię. No i muszę przyznać, że Emboar to jest mój ulubiony starter z tej trójki po prostu. Mimo to bym powiedział, że szczerze, tutaj też bym mógł coś takiego zrobić. Że Samurota nie lubię jakoś bardzo, bardzo mniej, ale jednak no jak mam wybrać teraz mojego ulubionego startera z tej trójki, no to powiem, że będzie to Emboar i wydaje mi się, że jest chyba dobrym wyborem w Unowie, po prostu jest dosyć silnym Pokemonem. Już mówię, Samurota lubię bardzo blisko, bardzo blisko, jest to naprawdę mała różnica. Jakby lubię tak, Ale troszkę mi, tak sobie uświadomiłem, że on jest trochę taki basic, tak wiecie, o co chodzi? Taki, w sensie jest Samurott, fajnie, samuraj, ten tam Otter, nie wiem jak to jest, Wy, Wydra, Wydra, tak on by wydrą? Wydra samuraj i tak trochę to tyle, że wiecie, o co chodzi, że on tak jakby nie ma za dużo w sobie, tak w sumie. Jest po prostu poprawnym Pokemonem, mam wrażenie, ale go, mówię, dałbym go nawet coś takiego. Mamy startery z y, Kalos i powiem tak, y, przez długi czas uważam, że jest to najgorszy zestaw starterów, chociaż muszę przyznać, że trochę zmieniłem zdanie ostatnio, jak tak sobie pomyślałem właśnie o zrobieniu tego filmu, że jednak chyba nie, jednak jest gorszy, gorszy zestaw starterów. No ale zacznijmy od według mnie najgorszego startera. Powiem tak, tak jak Chikorita zacząłem lubić, tak Chespina, tak jak nie lubiałem, tego kurwa nienawidzę, nie? Jest to według mnie, jest to mój najmniej lubiany starter w X czy w Y jak grałem, nigdy go nie wybrałem. Chociaż szczerze nie wiem, czy ja chcę grać znowu w X Y. Szczerze, jak nagrałem film z tylko typem trującym w X-ach, to w Y to było, no to szczerze trochę mi się odechciało grać w te gry, nie będę ukrywał. Tak off topic, uważam chyba, że gry z Kalos to są najgorsze gry, jedyne co mam wrażenie, że dobrze zrobiły, to mega ewolucję wprowadziły, nie? I to tyle, no ale... No, więc no Chespina po prostu nie lubię, nie wiem, designowo mi nie siedzi, Chesnaught dla mnie jest obrzydliwym Pokemonem, tak szczerze, dla mnie Chesnaught to jest właśnie przypadek Pignite'a, jak dla wielu. No, no i jeśli chodzi o mojego ulubionego startera, przez długi czas był to Froakie, jednak ostatnio nie jest to przez overhype tego Pokemona czy coś takiego, jakoś po prostu, w sensie miałem coś takiego, że to był mój najmniej lubiany zestaw Pokemonów, starterów i Greninja jakby dla mnie był najlepszym z tej trójki po prostu, chociaż mimo wszystko nie był jakoś wysoko. Tak muszę przyznać, że Greninja jakby fajnie, Żaba Ninja, zajebisty koncept, ale chyba jednak wolę Delphoxa, tak sobie uświadomiłem, że w sumie kurwa Delphox, jakby Greninja spoko, ale mi tak trochę designowo nie siedzi, nie? W sensie fajny ma koncept, ale designowo mógłby być troszkę lepszy, mam wrażenie. A Delphox mi mam wrażenie, że jest dobry i, i jako, w sensie jako i Fennekin, i jako Braixen, i jako Delphox jest po prostu fajnym designowo Pokemonem. Fire Psychic też chyba się nie powtórzył ten typ, nie powtórzył się jeszcze, no. I powiem tak, nie, nie zaczął mi się podobać z jakichś tam powodów, których możecie pomyśleć, że mi się mógł zacząć podobać Braixen, nie wiem czemu, tak jak myślicie w ogóle. Nie jest to według mnie teraz najgorszy zestaw starterów, ale powiedziałbym, że jest to teraz drugi najgorszy zestaw starterów. Teraz mamy Alolę. Mam bardzo duży sentyment do tego regionu, ponieważ jest, ponieważ Ultramoony to była moja pierwsza kupiona gra na trzy D S a, dwa D S a, sorry. Najmniej moim ulubionym starterem z tego regionu jest yy, Litten. Szczerze, Incineroar jest dziwnym dla mnie Pokemonem. Jest to dziwny dla mnie rodzaj Pokemona, taki w sensie jest to literalnie czwarty jakby Firefighting starter, tylko już po prostu nie robili go fighting, tylko dali mu typ Dark, więc jakby pod tym względem spoko. Jakby przeszedłem kiedyś Ultramoony właśnie z Littenem, w sensie Incineroarem i szczerze, kurwa, dupy dla mnie nie urywa. Jakoś fajny jest ogólnie, ale jakoś nie wiem, co, coś mi nie siedzi w tym Incineroarze, coś mi, coś mi w nim kurwa nie pasuje, jakby, no nie wiem, nie jest, lubię go, ale nie aż tak, że Wiecie, nie wiem, nie pasuje mi coś w tym Pokemonie. Na drugim miejscu damy Popplio, którego uważam ogólnie, że jest najlepszym starterem z tego regionu. I szczerze powiem wam, że Rowlet uważam, że mimo wszystko, że lubię tego Pokemona, lubię Rowleta ogólnie przez to, jak on tu wygląda. Z taką kuleczką zajebistą. Dartrix chyba tak się nazywa, no trochę osłabia dla mnie tą linię ewolucyjną, ale Decidueye za to bardzo nadrabia. Popplio, Brion trochę też mi nie siedzi, a Primarina już też jest zajebista, nie wiem, więc ta dwójka ma coś takiego z tą drugą formą. Za to Litten ma coś z tą trzecią, coś mi w tym Incineroarze ogólnie nie pasuje, nie? Pamiętam, że jak wychodziły Sun i Moon i był ten taki przeciek starterów ich ostatnich form i właśnie był ten przeciek, że faktycznie jakie te startery miały być, to pamiętam, że jak Decidueye to będzie ten Decidueye, to to będzie mój wybór. W sensie na początku chciałem Littena, ale jak zobaczyłem właśnie Decidueye'a, to mówię, o kurwa, on będzie moim starterem. Moim ulubionym starterem z tej trójki, po prostu go lubię i designowo, i typingowo, i koncepcyjnie, to mimo wszystko uważam, że jest chyba najgorszy z tej trójki, jeśli wiecie o co chodzi, jeśli chodzi o same gry, że najmniej wprowadza do drużyny, że jest to taki Charmander dosłownie, w sensie, że jest z tej trójki jest najgorszy do swojej gier i tak dalej, ale jednak go po prostu lubię. No uważam, że Primarina jest najlepszym starterem po prostu z tego regionu pod względem użytkowności w danym regionie, w danych grach i tak dalej. Ja jednak po prostu lubię Rowleta. Rozumiecie, o co mi chodzi. Przechodzimy do, Legio- do Legionu Galar. Tu muszę wam powiedzieć, że jest chyba faktycznie najgorszy zestaw starterów. Jak zostały zapowiedziane Sword i Shieldy, że wyjdą i zostały pokazane te startery, Grookey skradł mi serce. Liczyłem na to, że Grookey będzie zajebistym Pokemonem, że będzie takim kurwa gorylą, że będzie taki zajebisty. Po czym dostaliśmy to. Szczerze, na początku nienawidziłem tego Pokemona. Trochę we mnie urósł, coś jak Chikorita, że tam jednak nie dałbym go gdzieś tam nisko. Z startera, którego chciałem najbardziej na początku, stał się starterem, którego najmniej lubię. Więc jest jak jest. Chociaż mówię, no trochę we mnie urósł ten design, ale no nie jest, nie jest to najlepsze, co bym chciał. Jak grałem pierwszy raz, to moim starterem był ogólnie Sobble, był Inteleon i był spoko. Jednak designowo muszę przyznać, że no nie siedzi mi Inteleon, nie? W sensie chciałem być troszkę inny, nie? Bo każdy wybierał Scorbunniego, ja chciałem być troszkę inny, wziąłem tego Inteleona. I mówię, nie był słaby w drużynie, z tego co pamiętam, to już było kurwa z... Kiedy wyszły Sword i Shield? Z siedem lat temu, nie? No to będzie tam z pięć lat temu, nie? Już nie pamiętam trochę. Jednak muszę przyznać, że Scorbunny jest chyba najlepszy. Linia tego Pokemona jest trzymany poziom designowo, no i ogólnie jest spoko Pokemonem, nie? Trochę szkoda, że nie ma jakiegoś drugiego typingu, chociaż chyba cała ta trójka nie ma typingu drugiego. Najlepszy poziom ma z, z, przez całą linię Pokemona. I mamy region yy, najnowszy, region Paldea. No dobra, no przejdźmy od razu. Najgorszy jest Quaxly, Quaquaval, tak, ostatnia forma, szczerze, tu już mogę nie pamiętać form tych, nazw tych Pokemonów. No Quaxly najmniej mi się podoba z tej trójki, fajny typing, tam water, water fighting i tak dalej, ale no trochę designowo mi nie siedzi, chociaż w sensie może designowo mi nie siedzi, w sensie Quaquaval jest spoko designowo, nie, mimo wszystko, ale jakoś no z tej trójki najmniej mi się podoba po prostu. Przejdźmy od razu do drugiego miejsca, Sprigatito, więc oczywiście będzie Fuecoco na pierwszym miejscu. Tak jak już mówiłem o gadach, nie? Raz, dwa, trzy, cztery. No dobra, cztery gady są tylko. Czy, czekajcie, czy w każdym regionie, w którym są jakieś gady do wyboru, to ja wam gada jako swego ulubionego? No Snivy niby wąż, no a to nie jest taki wąż dokładnie. No tu Froakie był przez długi czas moim ulubionym, tutaj nie. No Sobble, no Sobble to jest taki gad, no ale dobra, nieważne. Sprigatito, jakby jest to kolejny po prostu furry bait, ale w sensie lubię Meowscaradę, fajny ma design, wydaje mi się, że to podobny poziom co Scorbunny, że przez całą linię jest poziom trzymany. Jednak Fuecoco, no spójrzcie na jego mordę, no kurwa, no jak tego nie lubić można, no jak można tego nie lubić, no i tego, ten ząbek, ten ząbeczek, no człowieku. Jak zobaczyłem Fuecoco, na początku byłem specyficzny do niego, żeby go wybierać i jednak szczerze, kurwa, nie żałuję, że go wybrałem, nie? Skeledirge, mimo że ma specyficzny design, bardzo spodobał Skeledirge i jako Pokémon, i jako design, i ogólnie. Czy powiedziałbym, że Skeledirge jest jeden z moich ulubionych Pokémonów? Nie myślę o nim, żeby był w topce moich dziesięciu Pokémonów. Wydaje mi się, że z tych starterów to chyba Charizard na pewno by był. Reigate Sceptile może by był. No ze starterów to chyba, ze starterów to chyba w mojej topce byłby Charizard i ewentualnie Sceptile. Reszta chyba nie. Trochę powiem z Fuecoco taki, że chciałem mieć, z, czekajcie, w Scarlet to miałem Ceruledge'a, ta, nie Ceruledge. Ceruledge to był ten z mieczem, ja chciałem tego drugiego, tego co strzelał tym, co, miał, co był takim Megamanem, nie? To chciałem go mieć jako swojego niskiego Pokemona, jednak to Fuecoco był fajny przez całą grę, naprawdę, jeszcze ten jego atak, Torch Song, nie? Tam troszkę słabszy był od Flamethrowera, ale za to zwiększał spec atak, więc był o wiele lepszym atakiem po prostu. Gdzieś wydaje mi się, że chyba Meowscarada jest lepsza od Fuecoco, że to jest ten sam przypadek co na przykład tutaj w Aloli, nie? Że uważam, że Popplio jest lepszy, o tak samo w Kanto, nie? No, że Bulbasaur jest lepszy od tego, ale go po, ale po prostu woła Charmandera, nie? Tak samo tutaj. Uważam, że tak mi się wydaje, nie? Że Meowscarada jest chyba lepszym Pokemonem, ale jednak tutaj to bym szczerze tak zrobił też. Szczerze tak bym zrobił w tym regionie akurat. Dawno tego nie było, ale tak bym zrobił, nie? Gdzie wiecie co? Dobra, przejdźmy jeszcze może do y, starterów. Czekajcie, jakie to są jeszcze startery? Tu jest na przykład Eevee, Pikachu. No ich nie będę oceniał, no bo to są tam, wiecie. No co są startery, no ale nie macie wyboru, nie? Tak jakby, no wybieracie grą całkowicie nową, więc możemy sobie ruszyć z Legends Arceus. Bez raczej pomyślunku, bo Arceusy raz tylko przeszedłem i coś tam ostatnio próbowałem w nie znowu zagrać, ale to już nie było to samo, nie? Bo nie wiem, jakby ciężko jest mi wrócić do Legends Arceus, szczerze, nie? W sensie fajna gra, fajnie wspominam, ale jakoś ciężko mi do niej wrócić po prostu, nie wiem, coś, coś z tym mam. Może kiedyś się zmuszę i ją przejdę jeszcze raz, chociaż szczerze miałem pomysł na odcinek, żeby nagrać z Legends Arceus, ale no nie wiem, zobaczę jeszcze. No i co? Dobra, wiecie co, dajmy sobie w ten sposób. Wydaje mi się, chociaż nie, dobra, tak chyba zrobimy. Hisuiański Typhlosion, fajny był, w sensie to był mój wybór. Fajny dodatkowy typing, fajnie zmieniony Pokémon, ok jest. Wiecie, to tyle mam do powiedzenia. Decidueye na początku nie polubiłem, ale szczerze też mi się podoba. Jest taki bezpieczna zmiana. Nie jakoś mega na minus, ale wolę chyba zwykłego po prostu. Decidueye mimo wszystko. No i ten Samurott, no to jest taki po prostu Samurott, ale bardziej, nie wiem, edgy czy coś takiego. Moje wybory z tego regionu, tak, czyli tutaj oczywiście są moje najbardziej ulubione z tej trójki, to są takie, które niektóre bardzo lubię, że są niemalże na równi, tak jak mówię, to tutaj na przykład, albo ogólnie cała linia Hoenn. No właśnie, można sobie tak przeanalizować, nie? Najwięcej wybieram ognistych, najśredniej wybieram wodne i najmniej wybieram trawiaste, co coś może sugerować. Tylko jeden wodny start jest moim ulubionym i tylko dwa trawiaste są, reszta są ogniste. I ciekawe, nie? To jest ciekawe takie coś zobaczyć, nie? Jaki jest twój ulubiony starter? No mówię, to też nie jest tak, no mówię, no tu na przykład to tak samo bym wybrał, to byłby kolejny ognisty starter. Cała ta szóstka byłaby w jedynce, on byłby też w jedynce. Popplio, czy byłby Popplio w jedynce? Nie, nie byłby. No i pewnie Meowscarada też byłby w jedynce. Tutaj też bym był w stanie tak dać, szczerze. Nie jest to jakoś, że któregoś bardziej wolę. Tutaj tak szczerze, tak, no, tak szczerze, to chyba nawet bym coś takiego zrobił, nie? Tak jakby nie mam swojego ulubionego startera z, z Hisui, nie? Zapomniałem, jak się ten region nazywa i po prostu mówiłem do tego Legends Arceus. No, więc tak się prezentuje. Możecie, nie wiem, jak chcecie, możecie sami zrobić taką tier listę w komentarzach, mi wysłać, w sensie napisać, bo wysłać screena nie możecie na YouTubie. No ale tak to wygląda. Nie wiem, może kiedyś zrobię ogólnie taką tier listę starterów wszystkich z, wraz z ich każdą ewolucją, każdą formą. No możecie dać znać, czy chcecie taki film. Nie będę ukrywał, trochę mi się nie chce grać w gry Pokémon ostatnio, jakoś tak yy, trochę mi się gry Pokémon ostatnio znudziły, trochę mi się przyjadły i do tego trochę szukam innego kontentu. Yy, więc może będzie trochę więcej tier list, może więcej jakichś, nie wiem, topek, jakichś listek, topek, stopek, nie wiem, kto jak tam woli. No, więc dzięki za oglądanie, oczywiście dziękuję każdemu wspierającemu za wspieranie i sorry, że przez taki czas nie było filmów, no ale tak jak mówię, trochę mi się yy, nie chce grać w gry, a głównie na tym polega mój content, na graniu w gry. Więc co, dzięki za oglądanie i... Ale Sobuldako pierdolę.